W tej chwili przygotowują się do wejścia do działań, czyli rozkładają niezbędny sprzęt.
Chcemy zaprezentować społeczeństwu nasze działania i pokazać to w sposób taki bardziej prosty i przystępny dla publiczności. I tutaj właśnie pokazujemy to, z czym się czasami spotykamy. Jak wiadomo, naszymi drogami jeździ bardzo dużo cystern. Właśnie mamy tutaj pokazy rozszczelnienia cysterny, gdzie wycieka substancja, którą, no, z reguły jest to substancja niebezpieczna, którą musimy rozpoznać, zabezpieczyć tą cysternę w ten sposób, żeby unieszkodliwić wyciek, uszczelnić ją. No i oczywiście tą substancję zebrać, żeby z kolei nie było skażenia środowiska. I to właśnie jest tego typu działanie tutaj na Placu Wolności dzisiaj w Białej Podlaskiej.
Płyta karosowa.
Z wnukiem wybrałem się, żeby zobaczyć, jak wygląda y, strażacka, strażacka robota, nazwijmy to tak pospolicie.
A tak obserwuje pan tą pracę strażaków tutaj i, i jak?
Tak, jest to ciężka i odpowiedzialna praca. No zawsze bardzo dużo pomaga ludziom y, i w pożarach, i w zaginięciach, i w razie trzęsień ziemi. Tyle słyszymy na całym świecie, ile jest y, no, tragedii.
Czyli to jest bardzo dobrze postrzegany zawód.
Bardzo dobrze spostrzegane.
I co, wnuczek będzie?
A wnuczek też będziesz strażakiem? No, strażakiem będzie.
Ciężarówki poza strefę.
Straż Pożarna tak, dysponuje sprzętem nowoczesnym, z tym, że jak widzimy, postęp techniczny jest bardzo duży i my tak zawsze zostajemy kroczek z tyłu z tym swoim sprzętem. Staramy się oczywiście odnawiać sprzęt, zakupywać, korzystać ze środków unijnych. Niemniej jednak posiadamy samochód ratownictwa chemicznego, czyli samochód, który służy właśnie do tego typu działań. Posiadamy samochód ratownictwa drogowego, gdzie mamy sprzęt hydrauliczny, pneumatyczny do, pozwalający na wydobywanie ludzi poszkodowanych ze zniesionych karoserii czy z katastrof budowlanych. No i oczywiście mamy sprzęt gaśniczy, pojazdy gaśnicze, czyli z wodą i, i, no, z tym sprzętem do, do podania tej wody.
Patrząc na Straż Pożarną, to są chyba, w Pol- nawet patrząc przez pryzmat kraju, że to są chyba jedyne służby, które są odbierane pozytywnie. No, policja czy, czy, czy inne mundurówki nie są już tak pozytywnie odbierane właśnie e, jak Straż Pożarna. Straż Pożarna kojarzy się jednak z zaufaniem.
Druga turbina wodna i ratownicy, jeżeli im się to uda, uszczelnić i zlikwidować.
Na terenie powiatu są trzy jednostki ratowniczo-gaśnicze. Jest jednostka ratowniczo-gaśnicza właśnie w Białej Podlaskiej, gdzie pracuje sześćdziesiąt trzy osoby. Jest J R G w Międzyrzecu trzydzieści pięć osób i J R G w Małaszewiczach trzydzieści pięć osób i pracownicy biurowi osiem osób.
Pieski, powiem panu, posiadamy już od lat dziesięciu. W tym roku ósmego lipca będziemy obchodzili dziesięciolecie grupy. Posiadamy pięć psów, z, tym, z tego trzy psy są już użytkowe po certyfikacie, pozostałe są w trakcie szkolenia. Psy są jedynymi, jesteśmy grupą jedyną na województwie, jako grupy poszukiwawczo-ratownicze z psami. Nasze psy mają specjalizację terenową, czyli odnajdują ludzi zaginionych w terenie. Wyjazdów mamy no nie mało. W tamtym, w tamtym roku mieliśmy dziewięć wyjazdów.
Posłuszeństwa, gdy pies...
Oczywiście, gdyby ktoś z Państwa miał chęć do takiej grupy przystąpić.
Jaka jest praca strażaka taka na co dzień?
Ciężka i przyjemna.
E, Pan, pan ile lat już pracuje?
Jednocześnie. W Białej Podlaskiej od dwa tysiące czwartego roku.
E, a jak to się stało, że zdecydował się pan na to, żeby być strażakiem?
To znaczy w liceum już planowałem, rozważałem pracę w tym zawodzie. No i po liceum zdecydowałem się na szkołę aspirantów w Krakowie. Za pierwszym razem się nie dostałem. Następnie skończyłem studium medyczne. Po dwóch latach udało mi się dostać do szkoły. No i zostałem strażakiem.
Jest pan spełnionym strażakiem?
Czy spełnionym? Ciężko powiedzieć. Staram się dawać siebie wszystko, a czas pokaże.
A czy dostaje pan też od państwa wszystko?
<laughs> Tak, dostaję wszystko.
Moja, że tak powiem, kariera zaczęła się od tego, że najpierw było liceum elektroniczne, tutaj w Białej, później już można powiedzieć troszeczkę pod kierunkiem Państwowej Straży Pożarnej studia z ratownictwa medycznego, które można powiedzieć bardzo się przydały, ponieważ Straż Pożarna bierze wszelkiego rodzaju, niesie pomoc ludziom poszkodowanym, no i pomoc medyczna jest tam niezbędna. Z tego względu też, że tak powiem, to jest gratyfikowane jako dodatkowe punkty przy rekrutacji. I stąd później złożyłem podanie po zakończeniu nauki na ratownictwo medyczne tutaj w P W S Z w Białej Podlaskiej do tutejszej właśnie jednostki.
No sprzęt macie bardzo nowoczesny, zdarzeń mnóstwo, a jeśli chodzi o wynagrodzenie, czy jest pan w stanie, nie wiem, założyć rodzinę, utrzymać rodzinę?
Eee, powiem teraz, mi osobiście jestem zadowolony. Jestem zadowolony. Aczkolwiek yy, wszyscy wiemy, że wszystko drożeje, ale jestem zadowolony.
Każdy z nas, no ja też jako mały chłopiec, jako Wojtuś chcę zostać strażakiem i w rozmowach z dziećmi, ze starszymi dziećmi, czy nawet ze studentami, na pewno zawód strażaka no, przejawia się jako taki atrakcyjny zawód, chociaż no, później to jest różnie z tą atrakcją tego zawodu, ponieważ my jedziemy tam, gdzie się dzieje nieszczęście i, i po prostu no, musimy interweniować w takich przykrych dla społeczeństwa momentach, ale no jak, jak pokazuje ranking popularności instytucji, to właśnie Straż Pożarna jest, przoduje.